Hejo, moi drodzy.
Hejo!
Dzisiaj jesteśmy na najbardziej spektakularnej i znanej trasie w Dolomitach, czyli na Sella Rondzie. Za nami jest grupa Sella, ten wielki masyw. I my go objeżdżamy. I można go objeżdżać zgodnie ze wskazówkami zegara lub przeciwnie. Pomarańczowa jest zgodnie ze wskazówkami zegara, a zielona jest przeciwnie. I jest to system tras i wyciągów. Trasa generalnie co najmniej na cały dzień, a czasami niektórzy robią jedną w jedną stronę i w drugą.
Generalnie ja uwielbiam tą trasę, jest to moja ulubiona trasa, dlatego dzisiaj wybrałam, mam wychodne dzisiaj, wybrałam się ja zamiast Mariusza i zdecydowałam, że jedziemy na Sella Rondę robić, bo uwielbiam. Znaczy widzę, że jest więcej ludzi niż wczoraj i przedwczoraj. Zdecydowanie widać, że ta trasa jest bardziej popularna, no i że piękna pogoda się zrobiła.
Pozazdrościł pogody, ponieważ jak widać niebo zasnuły mgły i chmury. Ale za nami Sella, piękny widoczek, a my jesteśmy właśnie w Dolinie Szarotek.